Witaj, w tym filmie wyjaśnię Ci, co dokładnie musisz mieć w plecaku ucieczkowym, a także co to tak właściwie jest oraz do czego się przyda. A jeśli zastosujesz się do wszystkich tych zasad, możesz uznawać się za w pełni przygotowanego na wypadek szybkiej ewakuacji z miejsca zamieszkania bez konieczności tracenia czasu na pakowanie się. Zaczynajmy! Prostymi słowami, jest to nic innego jak zbiór rzeczy potrzebnych do przetrwania dla jednej osoby na mniej więcej 3 dni, gdyby nagle trzeba było rzucić wszystko i uciekać z domu. Plecak ma nam zapewnić przetrwanie w sytuacjach kryzysowych, co wbrew pozorom niestety dzieje się i raczej będzie się działo dalej, o czym zaraz Ci opowiem. Tak jak już wspomniałem, niestety takie sytuacje kryzysowe mają miejsce nawet w Polsce. Najświeższym tego przykładem są ostatnie powodzie na południu naszego kraju. Miasta zostały zalane, ludzie szybko musieli się ewakuować, zostawić sporą część swojego dobytku, a resztę zabrać ze sobą. I tego typu sytuacji, na które nie mamy wpływu, może być naprawdę wiele. Dlatego warto mieć taki plecak, bo kiedyś może nawet uratować życie. No i tak, co my tutaj mamy? Po pierwsze, najważniejsze, woda i to jak najwięcej, serio. Dziennie powinniśmy pić nawet 2 litry wody, ale zdaję sobie sprawę, że w plecaku nie ma sporo miejsca, jednak nadal 1,5 litra to minimum. Dlatego woda od razu ląduje do plecaka. A, i pamiętaj, aby zaopatrzyć się w takie plastikowe woreczki i włóż do nich każdą z tych rzeczy. Uwierz, nie chcesz, aby do twojej żywności, ubrań czy leków dostała się woda. Właśnie, żywność. Musi ona być długoterminowa, najlepiej konserwy. Oprócz tego możesz jeszcze dorzucić trochę czekolady, batonów energetycznych czy suszonych owoców. Wszystkiego w plecaku powinno starczyć Ci przynajmniej na 48 godzin. Tylko pamiętaj, żeby czasem spojrzeć, czy żywność się nie przeterminowała i jakby co wymienić na nową. I ona również ląduje do plecaka. Równie ważne, apteczka plus koc termiczny oraz leki, jeśli przyjmujesz jakieś na stałe, to je również spakuj. Ale pamiętaj, żeby wymieniać je co jakiś czas, kiedy kończy się ich termin ważności, podobnie jak z żywnością. Ale zarówno leki, jak i żywność możesz jeszcze wykorzystać i kupić nowe. Ale apteczka także obowiązkowo musi znaleźć się w plecaku. Nie zapomnij również spakować swoich dokumentów oraz pieniędzy w różnych walutach, tak jak na przykład ja tutaj mam funty i dolary. Ale możesz spakować oczywiście więcej.
I teraz ubrania. Złóż je tak, aby zajmowały jak najmniej miejsca. Przydadzą Ci się dodatkowa bielizna i skarpety. Jeżeli na koniec starczy Ci trochę miejsca, polecam również spakować nieprzemakalną kurtkę. Środki higieny. Na pewno przydadzą Ci się chusteczki zarówno suche, jak i mokre. Nie zajmują dużo miejsca, więc spokojnie możesz ich trochę spakować. Polecam również samemu skomponować zestaw kosmetyków według własnych potrzeb, ale pamiętaj, aby zabrać ze sobą naprawdę niezbędne rzeczy. Spakuj je razem z chusteczkami. To wszystko pakujemy w nasze worki plastikowe, aby nie dostała się do tego woda. Teraz trochę mniej wrażliwe rzeczy, a mianowicie nasz zestaw survivalowy. A dokładniej nóż taktyczny Scorpion, tutaj z wbudowanym w rękojeści schowkiem, z mini kompasem. Już tutaj zaraz się do niego dostanę. Mam także, o, proszę bardzo, mini kompas, zapałki i zestaw do łowienia ryb w środku. Już proszę bardzo. O, jest. Dalej scyzoryk mrówka ze wszystkimi sztućcami potrzebnymi w terenie, co mocno ułatwi nam jedzenie naszych zapasów. Mamy tutaj tak, widelec, łyżkę, otwieracz do wina, otwieracz do puszek, no i oczywiście nóż. Scyzoryk nie zajmuje dużo miejsca, a może znacznie ułatwić nam wyprawę. Mamy tutaj wszystko, czego tak naprawdę potrzeba do jedzenia. Dobra, odkładam. Mamy też lornetkę Sokół do obserwacji terenu dalekiego od nas. Możemy z bliska zobaczyć dany obiekt, co wbrew pozorom przydaje się podczas szybkiej ucieczki, na przykład na dostrzeżenie ludzi wokół nas, ale również sprawdzenia, czy na danym obszarze, na którym się obecnie znajdujemy, nie ma dla nas żadnych niebezpieczeństw. Także lornetka także się przydaje, a nie zajmuje nie wiadomo ile miejsca, także to również musi trafić do plecaka. Oczywiście razem z całym zestawem ląduje do plecaka. I to są te główne rzeczy, których potrzebujesz do przetrwania. Teraz zajmiemy się takimi rzeczami uzupełniającymi. A zestaw survivalowy kupicie pod linkiem w opisie i pod linkiem w bio na naszym sklepie. Teraz tak, na wszelki wypadek, gdyby skończyły się zapałki, weź ze sobą krzesiwo.
Możesz również wziąć ze sobą radio. Ja mam takie małe na baterię.
Latarkę, byleby działała tak jak moja. Gwizdek na wszelki wypadek, jakbyś potrzebował pomocy. Taką drucianą piłę. Oraz karty dla rozrywki, co wbrew pozorom się przydaje, tylko może mniejsze niż moje. Czyli w skrócie: woda, żywność, apteczka, chusteczki suche i mokre, zestaw survivalowy, koc termiczny, Karty do gry, portfel z walutami różnymi, dokumenty oczywiście, radio, latarka, gwizdek, krzesiwo oraz piła druciana. A także ubrania oraz leki, jeżeli jakieś przyjmujecie. I to by było na tyle. Masz już porządnie spakowany plecak i możesz uważać się za gotowego na większość ekstremalnych sytuacji, kiedy to musisz szybko opuścić dom i przetrwać poza nim. Jeżeli masz propozycje na kolejne filmy, śmiało pisz w komentarzu, a ja już się z tobą żegnam. Do zobaczenia w następnym.